Mhm.
Co myślicie o, o panu Jacku Murańskim?
Nie, nie lubisz pana Jacka?
Nie no, gada ten to też mi tu kurde coś tam mnie trącał po, powolutku. On tak lubi cho- każdego chyba kąsać, wiesz? Więc, więc ja tak za bardzo nie, nie, nie. Yy, na to, na T T.
To może jako słowem wstępu do tego face to face'a, zanim przejdziemy do was, panowie, może powiesz, jak kąsał?
No. Znaczy nie wiem, coś tam wy, wypierdzielił jakiś potężny komentarz i tylko widziałem, że tam oznaczył mnie. Mi się nie chciało tego czytać, bo dla mnie to, to, to obydwoje mają tam coś, coś nierówno pod sufitem. Nie wiem, czy jeden drugiemu sobie tam te spod, odżywki spod lady sobie podbierają, <laughs> potem się kręcą, kurwa, dziwnie. No ale no, no nie wiem, no nie wiem jaka tam jest w ogóle, jaka tam jest sytuacja w ogóle, nie? Bo tam coś jest na pewno, coś jest nie tak.
Okej.
No, to ci atencjusze też każdego chcieli w to wciągnąć, także mnie też tam próbowali jakieś filmiki, jakieś coś, ja to pousuwałem wszystko, także nie, ja się w taki nie będę bawił z nimi te, w te bajki, niech oni się bawią, babrają w tym błocie, ja na pewno nie. E, zaczepili nie tą osobę, co potrzeba, kłamią, poza tym jakieś rozmowy, że, że ten y, ćpał, ten śmał, a kogo to obchodzi? Jak nie, nie masz towaru, to siedź na dupie, za przeproszeniem, a nie włazisz najpierw po palcu w dupę Konradowi, a teraz go obgadujesz. No to, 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 to jest śmieszne w ogóle. A to, czy są y, y, majciarzami, to się okaże. No i moim zdaniem tak, bo słyszałem we Wrocławiu, chociaż nie chcę plotek powtarzać, ale od takiego człowieka, że, że to jest pewne. No także...
<laughs> Myślę, że jest trochę tibijskim zadymiarzem i nie mogę się doczekać, aż go zobaczę w oktagonie.
Lecimy!
Tak jest. Nie, nie, nie mogę się doczekać naprawdę. Dla mnie to jest jak taka postać, kurwa, z jakiejś gry czy coś takiego, wiesz, o co mi chodzi?
Zna trener postać pana Jacka?
Proszę? Znam z internetu. Kiedyś e, Murańscy proponowali mi, żebym został trenerem ich do walki z Tańculą. E, ja się wstępnie zgodziłem, ale później wypadłem z Fenu, znaczy z Fejmu, e, bo na swoje życzenie w sumie przemyślałem to, że jakby chciałem trenować Murańskich, ale y, nie chciałem trenować na tej do walki z Tańculą, y, bo uważałem, że oni im dali przeciwnika z góry, który był dużo lepszy, stoczony miał trzy czy cztery walki, zawodnikowi, który nie miał, który żadnej walki nie miał. Także to jest słabe, no nie?
Widzę, widzę tych Murańskich, mówię, to się nie da opisać, wszystko ma, yy, wiesz, można odpierdalać, ale wszystko ma swój jakiś tam... Masakra, brak słów, brak...
Ale to jestem w szoku, bo teraz to chyba razem intonują piosenkę pod tytułem Jesteś frajerem, tata i syn.
Ja ci powiem, mi się w ogóle tego nie chcę komentować, gdyby to, ja się dziwię Arkowi, bo gdyby na mnie to trafiło, ja bym podszedł, zajebał jednemu i drugiemu i by się skończyło.
To jest wręcz żenujące, że żałosne. Ja naprawdę, no, wiesz, ja Jakby to powiedzieć, no mamy swój wiek, niektórzy ludzie powinni sobie zostać już naprawdę gdzie indziej, a nie szukać na, na siłę atencji, bo to się robi żałosne i na tym to zostawmy i wiesz co, i za bardzo nie dajmy rozwinąć się takim postaciom, bo takie postacie później naprawdę psują pewne zachowania i mogą doprowadzić do naprawdę złych rzeczy, bo tych niektórych ludzi może już to tak już, wiesz, już tak bardzo denerwować, albo tak już dojść do jakiegoś tego, że tutaj naprawdę mogą być kłopoty, bo to się robi niesmaczne, bo to wyciąganie z dziwnych rzeczy. Ja, ja rozumiem fajne rzeczy, rozumiem P R, który spowoduje coś, jakby to powiedzieć, takiego fajnego do zainteresowania, nakręcenia, ale to już jest niesmaczne.
Zainteresowanie.
I, i zostawmy to redaktorzy, bo tak naprawdę nie, nie ma sensu, bo to tylko im dajemy ten fame albo coś do zainteresowania, a tak naprawdę to nie jest niepotrzebne.
Ja, ja już wcześniej mówiłem, że to są postaci, które można kochać albo nienawidzić. Na pewno niektóre zachowania się wymykają spod kontroli tutaj panu Jackowi. Za to on jest oceniany też. Społeczność go właśnie, tak jak mówiłem, tutaj ma swoich zwolenników, ale ma też ogrom hejterów. Ale myślę, że pan Jacek jest taką osobą, która no, lubi, lubi być w środku e, tych blask, blasku reflektorów, lubi, jak się o nim mówi, chciałby bardzo zawalczyć, więc to naprawdę najbardziej to tutaj czy pan Jacek może na tym zyskać albo stracić, bo u nas to jest, jest oglądalność, ludzie, ludzie chcą, chcą oglądać pana Jacka, niektórzy nie chcą, prawda?
To tam jest albo jakaś choroba, czyli jakiś, nie wiem, mitomanizm, przepraszam, czy, czy nie wiem, jak, oni wierzą we własne jakieś historie. Po ojcu i po matce widać, że to są źli ludzie, mają bardzo złe nawyki, złe zachowania, widać to w internecie, jak oni się zachowują. Widać, jak się ojciec zachowuje na konferencji. Czy przystoi facetowi, który ma pięćdziesiąt dwa lata na konferencji, gdzie jest full ludzi, krzyczeć do kogoś frajerze?
Znaczy wiesz, to są emocje, no, mi jest trudno to ocenić, ale, ale
Ale, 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 ale to, ale to nie jest...
nie przystoi, tak normalnie to nie przystoi, tak?
Emocje, emocje... A to sobie teraz wyobraź sytuację, że ja przyjeżdżam z moim ojcem na galę i mój tato kogoś nie lubi, krzyczy do niego frajerze. No nie, no nie.
Nie, nie, no twój, tak, twojego tatę znam i tak nie będzie krzyczał, to znam.
No właśnie, więc, więc są pewne rzeczy w etyce, których nie powinno się przepracać, jakieś takie pewne zasady, które trzeba się trzymać. Jeżeli ktoś nie ma swoich gdzieś tam jakichś zasad, się ich nie przestrzega, to jest zepsutym człowiekiem. Oni szukają oprócz tego, że atencji, no bo widać, że szukają atencji gdzieś tam jakiegoś zarobku. Mówię, ale to są źli ludzie, gdzieś tam nie wiem, na ile to jest prawdy, bardzo dużo historii do mnie dociera, e, gdzieś tam ze starych czasów młodości jeszcze e, Jacka Murańskiego, jakim był kiedyś człowiekiem, że był bardzo niedobrym człowiekiem i, i mówię, nie wiem, na ile to jest prawda, ale takie gdzieś tam wiadomości docierają, na ile się to potwierdzi, to, to zobaczymy, ale widać po nich, że to po prostu przy nich przemawia pycha, złość, zazdrość, zawiść, e, żeby zniszczyć człowieka, upokarzyć. A mówię, chłopaki, wiadomo, bronią się z dystansem, ale nie przekraczają tego, tego pewnego pułapu. A oni łapią się wszystkich elementów, jakie mogą, żeby jak najbardziej tą szpilkę wbić.
Ja, nic nie, nie,
A w tym konflikcie jesteś za Tańculą czy za Murańskim?
nie, no oczywiście, że za, nie, dobra, nie powiem tak, że żadna strona, ale e, no tamtej strony w ogóle Murański to ja nie rozumiem i nie wiem, o co im chodzi tam wszystkim. Ja widziałem tyle, co widziałem na YouTube te filmy, ale nie wiem, dla mnie to jest w ogóle <laughs> bez sensu.